Umiejętność, przez której brak mężczyźni na całym świecie każdego dnia tracą miliardy dowolnej waluty na świecie. Wiesz, co to jest za umiejętność? Zaraz ci opowiem. Jest to brak umiejętności w relacjach damsko-męskich. Jest to najbardziej kosztowne zaniedbanie w twoim życiu. Zaniedbanie, które kosztuje codziennie mężczyzn ich domy, ich pieniądze, ich samochody, ich majątki. Lata poświęcone na budowanie czegokolwiek w imię tak zwanej miłości. A w sądzie się dowiedzieli, ile to było warte. Nikt się ciebie nie będzie pytał, czy ty panią kochałeś, ale wszyscy doskonale będą się pytać o to, czy masz czym się podzielić. To jest bardzo kosztowna umiejętność. Raczej jej brak. Nie bądź głupi. No chyba że chcesz zrobić przyjemność kobietom, które tylko czekają na to, żeby wykorzystać twoją naiwność i to, że idziesz jak baranek na rzeź w imię miłości. Myślę, że dlaczego nie chcą kobiety, żebyś znał tą umiejętność? Dlaczego ten temat jest wyśmiewany? Dlaczego gazetki dla kobiet, które są od lat, są naszprycowane poradami, jak stworzyć stabilny związek z korzyścią tylko wyłącznie dla kobiety? Dlaczego na TikToku różnej maści coachki, Instagramy, coachki z Instagrama, coachki relacji <laughs> potrafią tłumaczyć twojej kobiecie wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby ona nie dość, że cię wyrąbała na kasę, to jeszcze uwierzyła w swoją narrację, że to ona jeszcze jest ofiarą tej sytuacji. A wszystkiego tego mogłeś uniknąć. Jeżeli nauczysz się budować relacji z kobietami, nie nauczysz się tego, jak być atrakcyjnym mężczyzną, nie nauczysz się selekcjonować kobiet, to nie ma znaczenia, kim jesteś, nie ma znaczenia twoje wykształcenie, nie będzie miało kompletnie znaczenia nawet, co takiego zrobiłeś naiwnie w dobrej wierze dla tej kobiety. W ogóle. Będzie liczyło się tylko to, jak łatwo jesteś ofiarą. Myślisz, że jesteś mądry? A na ile znasz i rozumiesz język połowy ludzkości? Kobiet. Bądź pokorny. Pokorny. Dla kobiet budowano mocarstwa, dla kobiet wszczynano wojny. Kobiety wyciągały tajemnice od szpiegów szkolonych w wytrzymywaniu tortur. A ty uważasz, że nie potrzebujesz uczyć się o relacjach? Good luck.